Aktualizacja testu konserwacji do profili zamkniętych. Tak nam to wychodzi. I zaczniemy od końca albo od początku. Motip. I tutaj widzimy, że preparat całkiem sobie tutaj działa. Tu nie wiem, jakiś jeszcze się ciągnie, ale tu wszystko jest ok. Tu gdzie mamy nic, no to widzimy, że, że rdza już zareagowała, w związku z tym, że ten element był solony oczywiście. Champion. No i tutaj nie ma się czego czepiać. Wszystko pięknie. Caravel również. Brak najmniejszych oznak korozji. I tectyl również. Wszystko ok, nie ma korozji. Tutaj jeszcze może tę taśmę ściągnę i tam będzie nam się korozja rozwijała jeszcze bardziej, ale a niech to na razie będą. Tak to wygląda. Yy, bodajże dziesięć dni od momentu, kiedy została zaaplikowana sól. Więc zobaczcie, jak tutaj nam to zareagowało. Natomiast elementy, które zostały pokryte woskami, są w świetnym stanie. Nic się z nimi nie dzieje. Także przez krótki okres czasu, do miesiąca, myślę spokojnie, nic się nie będzie działo, a potem zobaczymy.